Siema szajbajki, dzisiaj mówimy dalej o bike sizingu i już chyba też trochę o bike fittingu. W sumie ten odcinek był nieplanowany, ale ponieważ dostaję sporo pytań dotyczących rozmiarów ram, jaki wybrać, a dostałem ciekawe pytanie od Adriana ze Szwecji, którego pozdrawiałem już na kanale Canon Denny, bo tamto pytanie padło. Ponieważ pyta on o dosyć nietypową rzecz i dosyć typowy, jeśli chodzi o problematyczność w sizingu model, dlatego chcę Wam o nim opowiedzieć. Adrian pisze, że ma 178 cm wzrostu i raczej długie nogi, a krótki tułów. No i chce wybrać rower Superfly, znaczy model już wybrał Trek Superfly 5, bardzo fajny, świetny rowerek. No i ma wybór między dwoma rozmiarami dostępnymi w sklepie, 17,5 i 19,5 cm. Pyta się, który powinien wybrać do swojego wzrostu 178 cm około, no i raczej długie nogi, krótki tułów. Nie podał więcej wymiarów Adrian, ale sporo jesteśmy w stanie mu powiedzieć. A Trek Superfly jest ciekawym modelem, żeby przyjrzeć się, że z rozmiarami nie jest to takie proste i trzeba na coś zwrócić uwagę. Powiemy o dwóch rzeczach, w zasadzie o parametrach, które będą wpływały na pozycję na rowerze oraz które będą wpływały na to, jak ten rower będzie się zachowywał pod nami. Jedziemy na sam dół do geometrii i mamy tutaj dwa rozmiary, których szuka Adrian, 17,5 i 19,5. Dla uproszczenia nazwijmy je MK i XL, żebym cały czas tutaj nie rzucał cyframi, bo ich będzie sporo. No i dwa rozmiary, dwa wymiary, których będziemy w pierwszej kolejności szukać, to jest reach i stack, czyli wysokość ramy, krótko mówiąc, odległość w pionie pomiędzy liniami przebiegającymi, poziomymi przebiegającymi przez środek suportu i górny punkt rury głównej, czyli to będzie ten odcinek tu odtąd dotąd. Bardzo nieczytelny jest ten rysunek Treka. No i reach, czyli zasięg naszej ramy, jego długość, to z kolei odległość między pionowymi liniami puszczonymi przez te dwa punkty, przez te dwa same punkty, czyli przez szczyt główki ramy i przez środek suportu, czyli to będzie ten rozmiar, ten wymiar. No i proszę bardzo, tutaj mamy rozmiar M, tutaj mamy rozmiar XL. Jaka jest różnica? Żadna. <laughs> Tu mamy 60 cm i 60,1 cm, czyli naprawdę żadna różnica. I popatrzcie, przez trzy rozmiary można sobie przelecieć, czyli MK, LK, XL i będzie to samo. Czyli dla Adriana i w ogóle dla Was wszystkich, którzy myślicie o rozmiarach ramy, zwróćcie uwagę na ten wymiar i przekonacie się, że w wielu modelach różnych marek nic się nie będzie różniło dla Was, jeśli chodzi o rozmiar ramy. My sobie tak myślimy, że o, mam długie nogi albo jestem wysoki, no to powinienem mieć raczej L-kę niż M-kę, albo raczej XL-kę niż M-kę. Przecież taka duża różnica. Jak jeżdżę na XL-ce, to na pewno na M-kę się nie mogę przesiąść. A okazuje się, że można się przesiąść, bo w tym względzie wysokości naszego roweru tu się praktycznie nic nie różni. Co się różni? Różni się zasięg. Mamy tutaj 41,2 cm i 44,3 cm, 44,3 cm, czyli mamy ponad 3 cm różnicy, to będzie dużo. 3 cm to jest dużo. Powiedzmy 1,5 cm to już będzie coś, co amator odczuje. 3 cm to jest naprawdę dużo. Jaki rozmiar w takim wypadku wybrać? Powiedzmy, mam prawie 1,80 m, długie nogi. Jaki rozmiar wybrać? Ogólna zasada jest taka w tym przypadku, że będziemy w stanie się dopasować do trzech rozmiarów, do M, L i XL i teraz wybór należy do nas. Możemy zająć niemalże identyczną pozycję na tych rowerach, dostosowując sobie długość mostka. No i wtedy co? Wtedy sobie pewnie myślimy najbardziej popularne myślenie, no to biorę mniejszą ramę, bo będzie lżejsza. I takie myślenie wcale nie musi być złe, ale teraz chcę Wam jeszcze powiedzieć o czymś, na co warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o zachowanie się roweru, tak? Czyli wiem, że będę w stanie dopasować ramę, pozycję na rowerze do mojego ciała przy trzech rozmiarach, czyli na pewno przy MC i XLC, które wybiera Adrian. No a teraz coś jeszcze, czyli baza kół, ta sama różnica będzie. Tu mamy 110, tu 113 cm, troszeczkę poniżej 3 cm różnicy, ale jest to też zauważalna różnica. Dłuższa baza kół, większa baza kół, większa stabilność przy dużych prędkościach, mniejsza zwrotność, ogólnikowo mówiąc, mniejsza baza kół, większa zwrotność. Taki Trek Superfly wydaje się być rowerem niestworzonym do jakiegoś downhillu, osiągania dużych prędkości, stabilności, ale raczej właśnie do takiego trochę cross-countrowania, może nawet trochę do dirtowania, więc myślę, że krótsza, mniejsza baza kół, coś co warto wziąć pod uwagę. I jeszcze jedna rzecz. Dziwi mnie, że wysokość główki ramy jest taka sama w czterech rozmiarach, dopiero różni się bardzo w XXL, ale tutaj interesuje nas też nachylenie główki ramy. Główka rama zadecyduje o tym, jak będzie ustawiony widelec, czy bardziej pionowo, czy <laughs> bardziej poziomo, czy nam wyjedzie bardziej przednie koło do przodu. I różnica jest taka, im bardziej mamy ten kąt ostry, zbliżony do ostrego, on nigdy nie osiągnie 90 stopni. Tak jak widzimy, ten kąt w około 70 stopniach się zamyka. No to tutaj mamy przy mniejszej ramie 69,3, czyli troszeczkę przesady, czyli będzie takie ustawienie widelca. Przy większej ramie będzie 69,6, czyli bardziej pionowe ustawienie widelca, bardziej agresywne. Przy takim ustawieniu widelca będziemy szybciej skręcać, ale rower będzie troszeczkę bardziej nerwowy.
No i teraz zwróćmy uwagę na to, że troszeczkę większa baza kół jest kompensowana przez kąt naszej główki ramy, a więc i widelca. Oczywiście na to też będzie miał wpływ sam widelec, offset na widelcu, <laughs> ale podaję tylko ogólne informacje. Więc co w tym momencie bym wybrał? Ja osobiście wybrałbym M-kę, wiedząc, że mogę się do niej dopasować, że będzie ona krótsza, ale z mostkiem sobie w tym momencie poradzę. Natomiast tak naprawdę nie da się z liczb wywnioskować, jak ten rower się będzie prowadził. Dla mnie ważny i zauważalny w prowadzeniu parametr to jest właśnie kąt główki ramy. Natomiast jeżeli chodzi o bazę kół, powiem Wam, że nieszczególnie się interesowałem nawet tą wartością przy zakupie rowerów zazwyczaj. Teraz też zwracam na to większą uwagę, kiedy myślę w ogóle o różnych rowerach, które kupuję i testuję tylko. Natomiast główka ramy jest tutaj bardzo istotna. Więc te dwa parametry, baza kół i kąt nachylenia główki ramy, w tym momencie trochę jakby działają naprzeciwko sobie. No i dobrze, bo zachowanie roweru ma być zrównoważone. Rower ma się mniej więcej podobnie zachowywać w różnych rozmiarach. Więc jeżeli zwracacie uwagę bardzo na to, jakie są wymiary waszego ciała, zwracacie też uwagę na to, jak rower się będzie zachowywał, skoro na przykład, jeżeli chodzi o wysokość ramy, nie będzie tutaj różnicy. Bardzo też jestem ciekaw tego, czy Wy zauważacie różnicę w zachowywaniu się różnych rozmiarów ram, ale też co myślicie o bazie kół i właśnie tym naszym kącie główki ramy, czyli naszej geometrii, naszego widelca, co się będzie działo z przednim kołem. To też oczywiście ma wpływ na to, jak rower łatwo będzie skręcał poprzez samo nachylanie. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem też w tym filmie. Piękny rowerek, sam jestem ciekaw, co Adrian wybierze, natomiast na Was czekam w komentarzach i podyskutujmy tam o właśnie trudnym wyborze pomiędzy geometrią dostosowaną do wielkości, do rozmiarów naszego ciała, a geometrii, czyli tego, jak chcemy rower wykorzystać, jak chcemy na nim śmigać. Dzięki za obejrzenie i widzimy się jutro o 18:00. Na razie, hej!